Tutaj akurat to już widzieliśmy. Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hobbita. Może akurat tak zacznijmy. O właśnie, tutaj tych dwóch magów akurat miałem i z tego co pamiętam, to oni chyba łaziliśmy nimi po grobowcu? To był jeden z takich kontentów, którego nie było w filmie, tak? Na takiej zasadzie, że Gandalf razem z... Kurde, jak mu jest? Zapomniałem, jak mu jest. O! Oj, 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 oj. Co ci się dzieje? Halo. Radagastem, o właśnie, Radagast. Gandalf razem z Radagastem odwiedzili grób, gdzie byli złożeni właściciele ludzkich pierścieni władzy. O tak, na takiej zasadzie. Co było dość ciekawe.
The abandoned fortress of Dol Guldur was clearly home to a sinister and great mystery. Though it sat silent in the mist, the wizards feared a powerful enemy lurked within.
Dol Guldur, the hill of sorcery.
Wcześniej byliśmy w grobowcu, a teraz jesteśmy właśnie akurat na wzgórzu.
A spell of concealment lies over this place. Which means our enemy has not regained his full strength.
I tutaj jeszcze akurat pada moje pytanie.
It's undoubtedly a trap.
Czy Dol Guldur nie było odwiedzone czasem przez Galadrielę, Gandalfa i jeszcze kogoś tam? Chyba że to była ta pierwsza potyczka, bo tam jeszcze Saruman był, tak? Myślałem, że nie będę mógł tego rozbić, ale okej, udało się. Trochę jakoś nie za specjalnie mi odpowiada takie sterowanie, gdzie mam pokazaną postać bokiem. Trochę mi się akurat tutaj percepcja zaburza, jeżeli chodzi o takie spoglądanie na tą postać. Dobra, czy my tutaj coś będziemy musieli akurat, dajmy na to, zbudować? No zaraz zobaczymy. Nie czaruj mi teraz, halo panie kochany. Dobra, weźmy Radagasta, bo jego było mało, mało w filmie i tutaj akurat tak fajnie nim się biega. Tu coś jest. Wejdę? Wejdę. O proszę, jakie czary, kurczę. Coś możemy tutaj zrobić. Bardzo mi się podoba to obudowanie tutaj. What? Co to jest? Nie bij Gandalfa! Kurde. X. Nie, tutaj jest X.
O! Dobra, takich rzeczy akurat tutaj nie widziałem. Gra mnie zadziwia praktycznie za każdym razem. Jeszcze spróbuję sobie akurat tutaj troszeczkę tych rzeczy porozbijać. Trochę tych klocków tutaj tylko wypadło. Wiecie co, a ja spróbuję jeszcze tak. Czy ja mogę w niego walnąć? Nie, nie mogę w niego walnąć. Nie, nie pokazał się znacznik. Wow! Widzę już znajdźki. Tam chyba jakiś gołąb był, czy coś takiego. To chyba będzie walka jakaś. Dobra, spróbujmy na razie ogarnąć tego gołębia po prawej stronie. O, widzicie? Są właśnie ptasiory. Cyk. Jeszcze jeden gdzieś został, tylko nie mam zielonego pojęcia gdzie. Nie widziałem go przynajmniej, jak był pogląd na całą mapę. Okej, oczywiście ptak sypnął kasą. Aha! I drugi jest potrzebny na tej stronie, tak? Kurde, jaki cios z półobrotu. Zobaczmy, co ja tutaj mogę zrobić. Czy ja to bym tak... X. Aha! No proszę bardzo. Okej. To było łatwe akurat. Tu coś zbudujemy i chyba na górze będzie jakiś taki... Nie, to trzeba przekręcić. Dobra. Te akurat zagadki są takie naprawdę bardzo fajne i przystępne. Gdzie jeżeli chodzi w ogóle o zagadki, to nie dla mnie. Ja tędy przejdę. Niby mogę to rozbić, ale tutaj to chyba zombiaki, nie zombiaki, tylko gobliny mogą chyba tędy łazić po tej ścianie, więc tutaj akurat chyba nic takiego nam się nie uda. Czy ja mogę w to strzelić? Tak. Okej, czyli jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Czy ja tu będę musiał zejść na dół? Najprawdopodobniej tak. Tu jest jakiś kołowrotek. Nie mam zielonego pojęcia, na jakiej zasadzie on będzie tutaj działał. Czy to mogę zbudować tutaj coś? Chyba tego nie mogę rozwalić. Tutaj są jeszcze jakieś klocki. Okej, pozbierajmy to. Tam jest głośno strasznie. Chodźmy w tą stronę. No to budujemy. Okej, jest drabina. Sypnęło nam trochę kasą. Powiem wam szczerze, że do tej pory jakoś niespecjalnie się zastanawiałem, o co chodzi z tą kasą. Jest i ptasior, dobra.
Wstawaj, mały latający przyjacielu. Przylacielu. I coś się stanie teraz? Nie, nic się nie stało. A jedno. O! O, wow! Okej. Nieźle. Coś z tego będę miał? Nie, tylko trochę kasiory akurat i tych materiałów do budowania. I tu będzie posąg, czyli jeszcze jeden nam zostanie posąg akurat do ogarnięcia. Dobrze, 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 dobrze. X. Nie, nie, nie. O tak, X. Kurde, nie ogarniam. Pokazuje mi X i teraz co? No co jest, kurczę, halo. Nie, nie rozumiem teraz tego akurat tutaj, co się podziało. Aha, dobra, okej, wcześniej samo reagowało, teraz akurat nie wyszło, no ale dobra. I jeszcze jeden, ten będzie na górze, tak jak nam akurat tutaj zrobiła się drabina. No to come on, zobaczmy, co na tej drabinie tutaj będzie. Tu chyba potrzebuję jeszcze mocy Gandalfa, albo pomocy Gandalfa ogólnie, żeby... Mogę ich połączyć? Nie, nie, nie mogą działać drużynowo, tak? No to spróbujmy tutaj coś przykastować, nie działa. Mogę coś rozbić? Też nie. Może to rozbiję. O, z tego chyba będę mógł coś zbudować, nie? Zaraz zobaczymy. Mogę? Mogę. Tu jest skrzynia w ogóle, halo. Bierzemy. I jest ostatni posąg. Ostatni promień mamy, ale ja bym chciał jeszcze tak przynajmniej delikatnie zobaczyć tutaj, czy coś mogę zbudować jeszcze, czy coś zniszczyć, może jakaś znajdźka będzie, które jakoś niespecjalnie mi się wydaje, że wpływają na rozgrywkę. Po prostu znajdźka to znajdźka i tyle. Nie, chyba nie będę tutaj już nic mógł zbudować, także damy sobie akurat z tym spokój i zróbmy to tak. No, co jest? Halo? No, co jest, kurczę, ej? O, właśnie, teraz samo złapało. Teraz jak nie celowałem, było lepiej. No i co? O, tu Bilbo coś mógłby zbudować. Zejdźmy na dół i zobaczmy, czy tutaj coś mogę zrobić. Jest, otworzyło się przejście. A, widzicie, okej. B. Jest tutaj broń. Czy ja teraz na przykład mogę się połączyć z nim? Nie, nie mogę. Nie!
O! Odnowiło się! <laughs> Okej, już myślałem, że będę musiał zaczynać od nowa. Dobra, nie biorę tego. Nie biorę tego, nie ruszam, bo ostatnio miałem problemy z pochodniami, więc mam w nosie coś takiego. Dobra, ja chyba muszę wziąć ten toporek. A tutaj co jest? Zaświeci się? Nie, tam są jakieś takie mroczne rzeczy. To nie będziemy akurat bawili się w ten sposób. Co tutaj mamy? To mogę zniszczyć? Tak, to mogę zniszczyć. Nawet mogę coś zbudować z tego, dobra. No to come on. Aha, jakiś mechanizm, tak? Schody. Ale... A, widzicie, krata mi się tam na dół obsypała. B. Jest, dobra. Teraz akurat to tutaj przytwierdzimy. I chyba będę mógł to podnieść, nie? Halo. B. Aha, czyli będzie jeszcze jedna część tutaj do podniesienia. Dobra, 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 damy radę bez problemu. To jest mitrilowe i ja jestem ciekaw, w jaki sposób te mitrilowe takie akurat zabezpieczenia, kraty czy coś tam, bo są też posągi takie mitrilowe, w jaki sposób ja mogę to rozwalać? Do tej pory jeszcze nie udało mi się akurat ogarnąć. Nie, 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 tam nie idziemy, ale w sumie to może sobie zobaczymy, czy coś tutaj... Nie, tam chyba nie wskoczę. Moja postać akurat automatycznie jakoś blokuje się. Czy teraz jak ja to wezmę i walnę w to... Okej, i co mi to dało? Aha! Czyżbym schody zbudował? Tak. To jest dobra informacja. I teraz możemy sobie akurat przejść tędy. Rozbijmy te klatki tutaj. Być może akurat jeszcze coś znajdziemy do zbudowania. Jeżeli nie, to będą jakieś materiały, które możemy uzupełnić w skrzynkach. Coś tutaj lata. O właśnie, dobra, to mamy też. Widzę, że tam mogę przejść. No to będziemy akurat próbowali. Jest. Dawaj, dawaj, Radagast. Pomijając to, że jesteś dobrym magiem, to kurde, jesteś bardziej wysportowany niż ja. Okej, no to idziemy chyba, nie? Uuu, Azog. Oż ty, w życiu. Jak ja mam z nim tutaj... Nie, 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 Y. P. P, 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 P. Teraz co będzie? X. Będzie X. Nie, A, dobra. Te pojedynki. Ta wartka akcja. Powiem wam szczerze, że ja jestem zdruzgotany, jeżeli chodzi po prostu o szybkość pojedynków, jaka tutaj się dzieje. <gasps> Odrzucił mnie. Y. <gasps> Ojejku. Naprawdę? Dawaj, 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 Radagast, dawaj. A jakbyśmy mu jeszcze z jakiegoś ulta przyłożyli tutaj. <gasps> Zabił mi Gandalfa. Nie, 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 Y. Y, to. Dobrze, okej. Czyli ja muszę go ciachnąć tutaj. B, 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 B. Czemu tamten stoi i się gapi? Okej, jednak coś... Co ty robisz, Radagast? Halo, ej! Koleś! Gdzie ty biegniesz? A, zaciąłeś się. Dobra. Ucieknijmy troszeczkę. Czy ja mogę to na przykład zepsuć? Mogę, ale to mi dało aż nic. Super pomysł. Machnijmy go tutaj. Y. Cyk, proszę bardzo, patrz. Gandalf! Nie, rozleciał się. Czemu te postacie nic nie robią? Patrzcie w ogóle, jak on stoi i nic nie działa. Okej, udko z kurczaka, serduszka, uciekaj, B. Dobra, piękny unik, kurde, widzieliście to? I co teraz będzie? No, stary. Ale czemu wy się odsuwacie? Przecież przed chwilą gościa oklepaliśmy. A, okej. To wystarczający argument. O nie! Nie, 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 ja nie lubię takich rzeczy. Zdobyłem skrzynię, ale jestem dobry, kurde. Nie tam, o Jezusie. W ogóle to... Tak wygląda gra. <laughs> Ale jestem dobry. Kurczę, wszystkich pokonałem. Okej. Co ten Gandalf robi? Aha! Ej, co jak co, ale bardzo ładna melodia. Mam klikać, klik, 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 klik. Nice. Kurde. Wiecie co? Mam wrażenie, że postacie z LEGO Hobbit czarują lepiej niż magowie z filmu. Ale to tylko wrażenie. <laughs> Kurde, gdzie ja jestem? Tutaj. Nie bij go. Zostaw to. Dobra, okej. Leży. Ile on klocków rozrzuca. I to nie tą stroną, co wam się wydaje. A może to było takie...
Tylko czym on tutaj bije? To jest jakaś... Co to jest? Ręka, czy po prostu jakieś tam działa, czary? Ja tam nie widzę żadnej... A jest postać. Nie, to tam nie ma postaci, to jest cień. X. Nie w tą stronę, stary, gdzie ty w ogóle rzucasz te czary? Nie, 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 nie. Tu jest, tu. X. Maszuję, maszu, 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 maszu. Nice. O kurde, ubili mnie. To słabo trochę. Wiecie co? A gdzie jest Gandalf, tak by the way, w ogóle? Co się stało z Gandalfem? A, tu jest, dobra. Okej. To wszystko jasne. Nie tam! Nie tu. Dobra, okej. Jak on poleciał? Przecież ja go w kosmos wystrzeliłem praktycznie. Co to w ogóle się stało teraz? A jak zrobię tak? To nic nie daje. Okej. Super, super ult. Zrobiłem tarczę, po czym koleś mnie zabił. Więc ogólnie bardzo na tak. Serduszko wziąłem. Tutaj są w ogóle jeszcze jakieś mapy. Ja nie mam zielonego pojęcia, czy te mapy do czegoś się... B. Kliknąłem B. Kliknąłem B. Ej, miałem to przytrzymać? Nawet nie wiedziałem. Dobra. Chyba miałem przytrzymać. Chyba bardzo tak. Okej. Jeszcze damy radę, damy radę. Proszę bardzo. Kurde, jaka kontra tutaj. W sumie z kontrą to miało mało wspólnego. Naprawdę? Dobra, jeszcze raz. Skupmy się teraz. Stary, jak ty podskakujesz w ogóle? Ty ćwiczyłeś chyba u jakichś mnichów Shaolin albo coś takiego, bo to nie ma opcji, żebyś ty się tak nauczył machać tym staffem. Sam z siebie. Mam, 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 mam. Maszujemy X, maszujemy, masz, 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 maszu. Pięknie. I co? I teraz klocki chyba tutaj będą leżały, z których będziemy mogli coś zbudować. Tak jest. Ale idź sobie, idź sobie. Idź sobie, no budowlę mi zepsułeś. Co za... Gandalf, weź, zrób coś, okej? Bo ja tu czaruję, a mi przeszkadzają. A, jestem niewrażliwy podczas budowania. Okej, dobra, tego nie wiedziałem. Strzeliłem w to? Ale jestem super. To nie koniec, tak? Już koniec. Dobra, jeszcze raz, bo on ma tą zbroję, więc trzeba go tam parę razy machnąć. Okej, sytuacja opanowana. Czy ja coś tutaj mam jeszcze zrobić?
Na pewno mi się zaraz pojawi jakaś opcja. Nie, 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 nie. Ty masz go tutaj akurat prać. Wiecie co, a jak spróbuję zrobić tak? Nie, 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 nie. Nie trafił. Dobra, na razie mam tylko mordować tych, tak? Okej. Tak też będziemy robili tutaj. B. X. Czy są już jakieś klocki? Tak, jest. Pojawiła się kolejna opcja budowania. No to cyk. Nie, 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 nie to. Nie to, nie, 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 nie. Tu. Dobra, jestem niewrażliwy jak czaruję. Także jest... Naprawdę teraz musiałeś jechać motorze jeden? No i mnie jeszcze ubili. Dobra, i teraz tutaj trzeba kliknąć X przy tym. Tu, cyk. Jakie lasery. Ej, czy wydaje mi się, czy on jest po prostu większy z każdym razem, jak w niego strzelamy? <laughs> Rzucił w niego jeszcze staffem. Tak jest. Niektóre fakty mogą troszeczkę się rozmijać z tym, co było w filmie, bo nie widziałem, żeby Radagast tak przylatywał na czapce, ale okej, dobra. Pięknie. Moi drodzy, bardzo fajny, intensywny kawałek mi się wydaje, dzisiaj nagrywki, także jestem mega zadowolony. Jeżeli się podobało, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, a my widzimy się już następnym razem, czyli najprawdopodobniej jutro około godziny 20. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!